Dzień dobry, nazywam się Karolina Kulicka, jestem naukowczynią i współzałożycielką firmy A D D Analizy Dane Dialog. Wiedzę na temat sztucznej inteligencji rozwijałam w ramach studiów doktorskich na Uniwersytecie Stanu Nowy Jork, a po powrocie do Polski realizując projekty transformacji cyfrowej w polskich ministerstwach. Szkolę też firmy, urzędy, organizacje, jak korzystać z narzędzi A I w przemyślany sposób. W tym module opowiem o podstawowych zasadach bezpiecznego korzystania ze sztucznej inteligencji. W szczególności dowiesz się, dlaczego podczas korzystania z A I tak ważna jest ochrona danych osobowych i danych wrażliwych, co dzieje się z Twoimi danymi w systemach sztucznej inteligencji oraz jak korzystać z narzędzi A I w taki sposób, by zadbać o ochronę danych urzędu, firmy oraz Twoich własnych. Zacznijmy od pytania, dlaczego ochrona danych jest tak ważna dla bezpiecznego korzystania z A I. Dane, teksty, zdjęcia to najcenniejszy, najbardziej potrzebny i pożądany budulec systemów opartych o sztuczną inteligencję. Mówi się, że dane, w szczególności dane osobowe, to nowy rodzaj pieniądza, to nowa waluta, waluta A I i to od możliwości zdobycia tej waluty, czyli od pozyskania ogromnej ilości danych potrzebnych do wytrenowania modeli generatywnej sztucznej inteligencji, w znacznym stopniu zależy przewaga konkurencyjna firm je tworzących. Na przykład szacuje się, że ChatGPT wykorzystał do treningu ekwiwalent około dziewięćdziesięciu milionów książek. Czyli gdyby ChatGPT miał uczyć się wyłącznie z polskich książek, to jako kraj musielibyśmy dostarczać twórcom czatu książki przez trzy tysiące lat, bo według danych G U S w Polsce wydaje się około trzydzieści tysięcy książek rocznie. Jak w takim razie firmy pozyskują tak duże ilości danych potrzebnych do rozwoju generatywnej sztucznej inteligencji? Dane do trenowania pochodzą oczywiście nie tylko z książek, ale przede wszystkim ze źródeł internetowych, takich jak Wikipedia, media społecznościowe, artykuły prasowe czy transkrypcja materiałów wideo. Innym źródłem są dane od użytkowniczek i użytkowników korzystających z aplikacji. Firmy udostępniają nam nowoczesne aplikacje za darmo, ale de facto często płacimy za nie swoimi danymi, w mniej lub bardziej transparentny i widoczny sposób. Musimy zatem mieć świadomość, że wszystko, co wpisujemy do okienka czatu czy innej aplikacji, jest wysyłane do firmy dostarczającej model i będzie w jakiś sposób wykorzystane bez naszej kontroli. Modele prywatności wykorzystania danych użytkowników, użytkowniczek różnią się w zależności od firmy, ale generalnie jako naczelną zasadę bezpieczeństwa można przyjąć, że nic, co wpisujemy do internetu, nie pozostaje prywatne. Co dzieje się z danymi wpisywanymi jako prompty do okienek aplikacji?
Dane, które wpisujemy do aplikacji A I, są zapisywane na serwerze wykorzystywanym przez właściciela aplikacji, mogą być i są odczytywane przez osoby, które pracują nad ulepszaniem modelu, mogą służyć do trenowania kolejnych wersji produktu, mogą być też przekazywane innym firmom, na przykład do celów marketingowych. To oznacza, że na przykład wgranie bazy z informacjami o obywatelach czy klientach, umieszczenie pliku P D F czy informacji w okienku czatu powoduje, że wiedza o nich może stać się publiczna i dostępna w internecie. W przyszłości na zadany prompt dotyczący na przykład jakiejś osoby czy firmy, czat może wyświetlić dane, które to my sami wcześniej wpisaliśmy do modelu. To wszystko nie oznacza, że nie powinniśmy korzystać z czatów czy aplikacji A I, tylko że powinniśmy to robić rozsądnie, z głową i dbałością o rodzaj danych, jakie wpisujemy do okienek. Sztuczna inteligencja jest cenną pomocą w pracy biurowej, analitycznej, w komunikacji. Sama korzystam z aplikacji A I praktycznie codziennie i już nie wyobrażam sobie bez niej swojej pracy naukowej, biurowej czy prowadzenia firmy. Jak zatem korzystać ze sztucznej inteligencji w taki sposób, by wykorzystać jej potencjał, a jednocześnie chronić dane osobowe, dane wrażliwe urzędu czy swoje własne? Po pierwsze, nigdy nie wpisuj do okienka czatu danych osobowych, czyli imion, nazwisk, adresów, numerów kont, niepublicznych danych finansowych. Jeśli pracujesz na dokumentach zawierających takie dane, powinnaś je najpierw zanonimizować. Są do tego dostępne specjalne aplikacje, do których linki znajdziesz w materiałach na końcu modułu. Po drugie, nie wprowadzaj do swoich konwersacji z czatem żadnych danych wrażliwych, poufnych czy ustawowo chronionych, czyli takich danych, do których nie chcesz dawać dostępu osobom z zewnątrz. Dane, które wpisujemy do okienka czatu, podlegają zarówno automatycznej, jak i ręcznej, ludzkiej weryfikacji w celu ulepszania modelu i jego bezpieczeństwa. Po trzecie, w przypadku niektórych modeli możemy zastrzec, że nie chcemy, by dane przez nas wpisywane były używane do trenowania lub ulepszania modeli. Dlatego warto zajrzeć do ustawień prywatności aplikacji, z której korzystamy i sprawdzić, czy możemy zwiększać poziom prywatności danych. Po czwarte, poziom bezpieczeństwa danych można też zwiększyć poprzez korzystanie z aplikacji w wersji online, bez logowania. Jest to możliwe w przypadku niektórych modeli, takich jak na przykład ChatGPT. Z punktu widzenia ochrony danych lepiej założyć własne konto w aplikacji, zamiast logować się do niej przez konta zewnętrzne, typu Google czy Facebook. Zapobiega to przekazaniu naszych danych do firm zewnętrznych. Można też w naszych telefonach wyłączyć lub ograniczyć dostęp aplikacji do naszych zdjęć, listy kontaktów czy skrzynki mailowej.
Na zakończenie chcę podkreślić, że bezpieczeństwo danych nie oznacza zakazu korzystania z narzędzi A I. Te technologie pomagają oszczędzić czas, analizować dane, automatyzować powtarzalne zadania. Mogą w wartościowy sposób wspierać i przyspieszać realizację zadań. Dlatego zachęcam do ich poznawania, testowania i używania, zwracając jednocześnie uwagę na rodzaj danych, które wpisujemy do okienka czatu. Dziękuję.